W tym wideo pokażę, jak zaktualizować FORScan do najnowszej wersji. Otwieramy program FORScan na komputerze. Otwiera nam się takie okienko i widzimy, pojawiła się informacja, że nowa wersja jest dostępna. Jest podany numer tej nowej wersji i twoja aktualna wersja. Twoja aktualna wersja jest taka. Widzimy, jest różnica. Co tu zrobić? Trzeba odinstalować tą, którą mamy na komputerze i zainstalować nową. Zobaczmy, co się dzieje tutaj. Mam licencję rozszerzoną, kupiłem na rok czasu, więc na razie nic tu nie robię. Zamykam po prostu, odinstaluję. Idę do programy. Jest tutaj akurat po angielsku menu, ale znajdziecie taką opcję jak aplikacje czy programy. Macie tutaj aplikacje i różne programy. Na liście możecie wpisać FORScan i widzicie, macie tutaj dwa, trzy, trzy, pięć, czyli ta wasza stara wersja. Uninstall. Pojawił się też komunikat, czy na pewno chcesz usunąć? Tak. Biega proces i następnie aplikacja FORScan została usunięta z komputera. Ok, to możemy zamknąć okno. Otwieramy teraz internet. W wyszukiwarkę wpisujemy FORScan. Pierwsza pozycja FORScan, otwieramy. Naciskamy produkt. I tutaj pierwsza pozycja FORScan for Windows. Widzimy dwa, trzy, cztery, jeden. Free. Naciskamy, następuje pobieranie programu. Pobieranie zakończyło się teraz. Naciskamy, otwieram program. To okno już możemy zminimalizować. Następnie <clears throat> w jakim języku? Wybiorę polski, polski. Następne pytanie, akceptuję warunki umowy albo nie? Oczywiście, że akceptuję. Dalej miejsce to samo, które tutaj jest sugerowane, wybieramy dalej. FORScan będzie się nazywało. Tak. Skrót na pulpicie. Tak. Dalej. Instaluj. Przebiega proces. I instalacja została zakończona. Widzimy już okienko. Skrót się pojawił na pulpicie. Naciskamy zakończ i startujemy program. Program startował. Widzimy tutaj już nie pojawia się ten komunikat do nowości, ale zobaczmy, czy trzeba wprowadzić kod, czy nie. Nie trzeba. Automatycznie komputer znalazł ten klucz i po prostu program został zaktualizowany do nowszej wersji i nie ma potrzeby wprowadzania od nowa klucza. Jest to bardzo dobre, proste rozwiązanie. Można korzystać teraz w pełni z nowego oprogramowania tego programu. Dzięki wielkie, pozdrawiam serdecznie.